Dzień dobry, Paweł Kmiecik, Poranek S24. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Tomasz Bujok, burmistrz Wisły. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktorze, witam państwa.
Czy w Wiśle mówi się czerwcówka?
A, dobry wypoczynek wystarczy, a niech zostanie, okej.
Bo tak mówimy zawsze majówka przy okazji weekendu majowego, a teraz mamy weekend długi, czerwcowy, no to chyba wypada mówić czerwcówka, może to się przyjmie, jak pan myśli?
Jeżeli chodzi o mnie, to z polonistyką daleko, więc nie chcę się tu ten temat
No ja też studiów polonistycznych nie kończyłem, to tylko takie moje dziennikarskie wynurzenia czy przemyślenia, może lepiej powiedzieć. No nie wiem, może będziemy promowali w takim razie.
inżynierskie, więc tym bardziej nie chcę się na ten temat wypowiadać.
No to my będziemy jakoś, będę próbować promować, może to słowo czerwcówka się kiedyś przyjmie.
<laughs>
Na czerwcówkę będziemy zapraszali, bo ta czerwcówka, czyli weekend czerwcowy długi, który jeśli ktoś sobie dzień wolnego w piątek weźmie, to będzie mieć 4 dni. Dużo atrakcji w Wiśle będzie.
No tak, próbujemy zapełnić kalendarz wydarzeń imprezowy w tej chwili i co prawda wszystko robimy na hipcika, bo wiadomo, że jeszcze miesiąc czy półtorej miesiąca temu nie było wiadomo, co będzie można, w jakim zakresie przede wszystkim będzie można organizować i czy to będzie miało jakikolwiek sens. No ale chcemy zaoferować, mam nadzieję, że atrakcyjny weekend we Wiśle w tej chwili.
No właśnie tych możliwości jest dużo, choćby na przykład A to Polska właśnie, to nazwa koncertu Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, który to koncert odbędzie się 4 czerwca w Amfiteatrze imienia Stanisława Hadyny w Wiśle.
No tak, chcemy z grubej rury rozpocząć ten weekend. Piękny koncert zresztą jak zawsze w wykonaniu Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk imieniem Stanisława Hadyny w Wiślańskim Amfiteatrze. Bardzo serdecznie zapraszam.
I wstęp wolny, warto dodać.
Wstęp wolny oczywiście, a więc wszyscy goście, którzy u nas zdecydują się na pobyt kilkudniowy albo też ten jednodniowy, zapraszam serdecznie, bo myślę, że wszyscy jesteśmy spragnieni też już tych doznań kulturalnych, a jeszcze na takim poziomie myślę, że warto będzie spędzić ten czas w Wiśle właśnie chociażby na tym koncercie. W sobotę Dzień Dziecka, a więc próbujemy zadbać o tych naszych najmłodszych, więc pewnie będzie się działo na wiślańskim rynku sporo animacji. No a w niedzielę śladem ubiegłego roku powtarzamy drugą edycję, tak na sportowo trochę dla dzieciaków, Bieg Wiślańskiego Niedźwiadka, to też bieg taki trochę charytatywny, Więc cały czas aktywnie, aktywnie. Mam nadzieję, że każdy coś znajdzie dla siebie.
Oczywiście pandemia mocno odpuszcza, ale jednak trzeba pamiętać, że jeszcze jest, więc pewnie jeszcze są limity, pewnie jeszcze trzeba maseczki nosić, kiedy jest w zamkniętym pomieszczeniu. Coś z tych wydarzeń, o którym Pan mówił.
No to dla tych, którzy myślą, że to tak, dla tych, którzy myślą, że to tak swawolnie wszystko będzie wyglądało, to muszę ich rozczarować, bo rzeczywiście będziemy zwracali na to bardzo mocno uwagę.
Choć one będą akurat chyba na otwartej przestrzeni.
Wszystkie reżimy sanitarne będziemy pilnowali bardzo, bardzo mocno, więc tutaj no, każdy będzie musiał się do tego dostosować. No, musimy zwracać na to uwagę, musimy jeszcze dbać o siebie, bo to tak łatwo zapominamy o tym, co było, a potem znowu rozczarowanie, jak będziemy do tego wracali. Więc mam nadzieję, że powoli to wszystko za nami. Niemniej jednak czujność to w tej chwili myślę, że podstawa.
Poza tym w sobotę będzie także święto sąsiada, będzie Noc Lampionów. Wszystkie te wydarzenia, informacje, plakaty dostępne na stronie Wisły, bo tam jest też taka zakładka turysta. Warto, może mniej była odwiedzana przez czas pandemii, to wreszcie ta zakładka turysta będzie częściej odwiedzana teraz.
No powiem szczerze, że samemu mi to umknęło, że faktycznie taką zakładkę mamy. Muszę ją odświeżyć.
Bo pan nie jest turystą, pan jest mieszkańcem.
Rzeczywiście. No właśnie. Tak, rzeczywiście będzie się przez cały sezon letni sporo działo. Kolejne koncerty już niebawem u nas i to myślę, że też takiej z górnej półki, więc warto śledzić ten kalendarz wydarzeń wiślański na stronie internetowej, w informacji turystycznej każdy może uzyskać. Zresztą nasi goście taki kalendarz wydarzeń kulturalnych wraz z Ustroniem, który wydajemy, mogą się w niego zaopatrzyć, więc my tutaj wspólnie jako te dwie miejscowości też często dajemy taką ofertę, mam nadzieję, że kompleksową dla naszych gości.
Właśnie czyta pan w moich myślach, bo właśnie chciałem o to teraz powiedzieć jeszcze przed tym, jak pan zaczął mówić o tej współpracy z Ustroniem, bo też na Facebooku Wisły jest plakat, na którym można zobaczyć wydarzenia naprzemienne. Tak, kiedy w Wiśle jest festyn, to w Ustroniu nie ma nic, a kiedy w Ustroniu jest piknik, to w Wiśle nie ma nic, tak naprzemiennie, żeby się to uzupełniało. To też ciekawa współpraca i dużo wydarzeń dzięki temu można odwiedzić.
Ale no często, często się kanibalizujemy, że tak powiem, pod względem oferty. Walczymy ze sobą zupełnie niepotrzebnie. Myślę, że te nasze dwie miejscowości są bardzo ciekawymi miejscowościami do chociażby spędzenia kilka chwil i poznania ich tak zupełnie od środka. I nawzajem chcemy mobilizować swoich gości, żeby mogli się poruszać i skorzystać też z tej oferty naszego sąsiada. Myślę, że fajnie, no ten rok jeszcze będzie takim utrudnionym, bo też proponowaliśmy tą podróż przede wszystkim pociągami, a w tej chwili mamy niestety jeszcze modernizację linii kolejowej, Ale mam nadzieję, że już niebawem w przyszłym roku wszystko wróci do normy już takiego w pełni możliwości korzystania z tej infrastruktury zarówno drogowej i kolejowej i ta alternatywa fajnej podróży z dzieciakami już naprawdę na wysokim poziomie taboru kolejowym Kolei Śląskich, no warto skorzystać też z tej oferty.
To jak lepiej dojechać do Wisły? Pociągiem, licząc się z tym, że będzie komunikacja zastępcza autobusowa, czy samochodem? Chyba nie dalej niż wczoraj widziałem zdjęcie chyba z Wisły, dużo samochodów na jednej z ulic i troszkę się zakorkowało. Tak się czasem zdarza. To jak pan burmistrz by zalecał tym, którzy skorzystają z zakładki turysta na stronie Wisły i przejadą lepiej samochodem czy pociągiem?
Myślę, że lepiej chyba samochodem, oczywiście autobusem, no to jest ta sama w zasadzie formuła w sensie komunikacji zastępczej, ta sama formuła, bo tym samym szlakiem komunikacyjnym trzeba się niestety w tej chwili jeszcze poruszać. Oczywiście w autokarach powoduje to, że jest mniejszy w tym momencie ruch, więc to no, też daje taki trochę możliwość odetchnięcia. Natomiast wracając do tego, że się trochę zakorkowało, no najczęściej u nas tak się dzieje, jak kierowcy zupełnie nieodpowiedzialnie przejeżdżają na czerwonym świetle i jeszcze 5 samochodów wydaje im się, że zdążą i że gdzieś tam się zmieszczą, a pomiędzy wahadłami potem już jest za ciasno. Takie sytuacje się zdarzają, ale w przeważającej większości myślę, że zakładając sobie maksymalnie 20-25 minutowy czas dojazdu do miejscowości, czy też tego postoju w tym takim najtrudniejszym momencie, można dotrzeć bez żadnego problemu.
Za nami już festiwal Granatowe Góry. Miał być Tomasz Zimoch, miał komentować mecz Pilchowie kontra reszta świata, no ale nie udało się. Może przyjedzie jeszcze kiedyś komentować jakiś mecz tego typu.
A to my nie odpuszczamy, my przygotowujemy się tak powoli już do kolejnej edycji Granatowych Gór i tak szczerze mówiąc myśmy w tym roku mieli na myśli zaprosić Cracovię, bo to przecież ulubiony, ukochany zespół Jerzego Pilcha, piłkarski, więc chcieliśmy zagrać Pilchowie albo aktorzy na Krakowie z komentowaniem Tomasza Zimocha, ale też przygotowanie do tego festiwalu było w tak potwornie szybkim tempie realizowane, no że wszystkich szczegółów nam nie udało się dopiąć i mam nadzieję, że to będzie kolejny element taki, który w przyszłym roku będziemy mogli wzbogacić ten festiwal. A Tomasz Zimoch tak, zresztą potwierdził, że jak tylko będzie taka możliwość, rozchorował się, no i tu niestety nad tym ubolewamy, ale nie odpuszczamy oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że ten festiwal nie tylko będzie takim festiwalem słowa, dyskusji, czytania, ale też takim aktywnym, przede wszystkim takim, który będzie integrował środowisko wiślańskie, kulturalne, środowisko aktorów, poetów, autorów.
To tak jeszcze może trochę sięgniemy do właściwie prehistorii, bo to 12 maja, tak tylko pokrótce mówiąc, ważna umowa podpisana na naśnieżanie Kubalonki. To będzie prawdopodobnie w styczniu czy na początku 2022 roku, no ale to już w najbliższych miesiącach będzie się działo.
4 lata temu albo 5 lat temu już nawet rozpoczęliśmy po raz pierwszy rozmowę na temat inwestycji w ogóle na Kubalonce i tak szczerze mówiąc chyba nikt wtedy w to nie wierzył. Jak były deklaracje ze strony ministerstwa, to każdy z przymrużeniem oka to raczej nie będzie możliwe, raczej znowu gdzieś tam oczywiście obiecanki, cacanki. Powiem szczerze, sam jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo też nie do końca wierzyłem, aczkolwiek marzenia, jak widać, w tym zakresie się spełniają, bo rzeczywiście brakuje nam tej infrastruktury narciarskiej na Kubalonce, takiej już pełnej. Tatry mają te trasy w ośrodku cesowskim w Zakopanem. My mam nadzieję, że już niebawem też będziemy mieli na tym najwyższym poziomie. To będzie fajna alternatywa też dla rekreacji, dla spędzania wolnego czasu, bo coraz więcej z nas korzysta właśnie z takich luźnych wędrówek, spacerów. No idealne miejsce również pod względem widokowym. Miejsce, które po prostu trzeba doposażyć właśnie w system naśnieżania, w oświetlenie, tak żeby wieczorami w okresie zimowym można było tam spędzać czas. No a już nie mówiąc o tym, że mamy naprawdę, myślę tu już jako region Beskidów, bardzo duże ambicje sportowe i chcemy rozwijać tą dyscyplinę sportu, jakimi są biegi narciarskie, kombinacja norweska. Ale nie da się dzisiaj uprawiać tego sportu bez odpowiedniej bazy sportowej. No nie da się już dzisiaj biegać z czołówką na głowie i dzieciaki w wieku No zdarzają się, ale to już bardziej rekreacyjnie, panie redaktorze.
Choć się tacy zdarzają.
No dzisiaj, żeby uprawiać sport, to trzeba codziennie, czy faktycznie trenować, to trzeba codziennie spędzić kilka godzin na trasach biegowych i teraz dzieciaki kończą o 16 zajęcia, czy o 15 zajęcia, no to jest w zimie jest ciemno, no to już musi jakoś wyglądać. No dzisiaj już nie przyciągniemy młodzieży na boiska, które będą klincem wysypane, no umówmy się, no to już nie ten czas, tak jak niektórzy by cały czas myśleli, że za naszych czasów tak graliśmy, tak spędzaliśmy czas, no ale to wszystko już idzie do przodu i tutaj tak samo i w tym przypadku, więc cieszy ten fakt i mam nadzieję, że na Kubalonce niebawem będziemy się mogli spotykać również przy organizacji najwyższej rangi zawodów tego typu w narciarstwie biegowym. Tego życzę przede wszystkim środowisku sportowemu, ale też i sobie, no bo też dlatego próbujemy wspierać w tym zakresie również i w formie administracyjnej te działania, żeby mogły być realizowane jak najszybciej.
To przyszłość dalsza, trochę ta najbliższa to czerwcówka. To tak na koniec, jakby pan miał tak w 30 sekundach zareklamować Wisłę i dlaczego warto spędzić czerwcówkę w części albo całości w Wiśle, to proszę bardzo.
30 sekund, okej. Przede wszystkim strzelimy się w tej chwili w okienko pogodowe. Chyba to w tej wiosny najważniejszy argument i warto go spędzić poza swoim miejscem zamieszkania. Na rowerze, na wędrówkach pieszych, spędzając go czas pod względem kulturalnym właśnie wieczorami, czy też pozbyć się dzieciaków na tych kilka chwil, właśnie dając im możliwość różnych animacji w centrum miasta. Wiele fajnych wydarzeń, myślę, że i bardzo sympatycznych, miłych gości, ludzi w Wiśle. Sami gestorzy są spragnieni już w tej chwili bardzo mocno przyjąć gości, więc myślę, że ta chemia pomiędzy gościem a również tym, którzy oferują swoje usługi, będzie też bardzo fajna, ciekawa i takim doświadczeniem po całym roku pandemii bezcennym.
Nie mierzyłem czasu, ale chyba mniej więcej się udało. <laughs> Bardzo dziękuję. To zapraszamy do Wisły. Dołączamy się do tego zaproszenia. Warto czerwcówkę w Wiśle w regionie spędzić. Dużo zdrowia. Dziękuję.
Dziękuję i wzajemnie.
Państwa i moim gościem był pan Tomasz Bujok, burmistrz Wisły. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do widzenia.